Witam serdecznie. Nazywam się Lucjan Wesołowski, jestem muzykiem i chciałbym Państwa zaprosić na pokaz instrumentów etnicznych z różnych krajów świata. Jest to film zrealizowany w ramach projektu Kultugranty 2.0 i we współpracy z Łódzkim Centrum Wydarzeń. Instrument, który trzymam w rękach, nazywa się Bodhran. To bęben irlandzki. Pisze się Bodhran, ale wymawia się mniej więcej tak, Bodhran. To bęben obręczowy, wykonany z drewna, na które naciągnięto skórę. Tradycyjnie jest to skóra kozia. Teraz można spotkać też bębny, na które naciągnięto plastik. Do gry używa się specjalnej pałeczki wykonanej z drewna, ale kiedyś wykonywano ją z kości. Dlatego jedna z nazw tej pałeczki brzmi bone, czyli kość. Najczęściej mówi się tipper. Technika najbardziej popularna przewiduje uderzanie dwoma końcami pałeczki. To technika top end. Istnieje też technika, w której gra się jednym końcem pałeczki i tak właśnie zagram chwilę na bębnie irlandzkim Bodhran.